Pokażę, jak stworzyć taki warunek, taką dynamiczną listę. Więc jesteśmy w CRM-ie na liście naszych wszystkich klientów. Przechodzimy do wyszukiwania zaawansowanego i mamy tutaj takie wyszukiwanie zaawansowane z warunkami. Ja tutaj tworzyłem, zawsze ten sam tworzę filtr, więc może również go stworzę, bo jest najprostszy. Więc powiedzmy, bo w tym filtrze zaawansowanym można tworzyć różne warunki. Na przykład można sobie wyfiltrować klientów, z którymi mamy interesy, powiedzmy, na wartość większą niż 100 tysięcy, bądź na przykład klientów, z którymi na przykład do których dodaliśmy aktywność w CRM-ie, która ma jakiś tytuł. Może rzeczywiście w ten sposób będzie najprościej, żebym to dodał. Może dodam to na przykład z takim klientem, czyli na przykład dodamy tutaj aktywność, rodzaj, no, kolejny etap. Czyli na przykład mamy kontakt z jakimś klientem, dodajemy notatkę. Notatka to jest powiedzmy rozmowa na Skype'ie z jakąś treścią i możemy sobie tych klientów wysortować. Ja spróbuję teraz to zrobić. Często na prezentacjach na żywo coś nie wychodzi, ale zobaczymy, może akurat się uda. Czyli mamy tu aktywność, kolejny etap i wybieramy sobie client, rodzaj. Ten interfejs do tworzenia zaawansowanego wyszukiwania będziemy upraszczać, więc w tej chwili jest jeszcze trochę może nie tak bardzo intuicyjny, jakbyśmy chcieli, ale będzie łatwiejszy. Więc tak, wyszukałem rzeczywiście sobie tych użytkowników, którzy spełniają ten warunek, a teraz pokażę Państwu jeszcze, że te listy są dynamiczne, czyli powiedzmy mamy tą listę, ona jest już zapisana, powiedzmy zapiszę sobie ten filtr, czyli będę mógł sobie zawsze już wyszukiwać tych kolejny etap, czyli mam zapisane te wyniki wyszukiwania, w każdej chwili mogę sobie wejść i je podejrzeć, ale w międzyczasie powiedzmy inny nasz pracownik dodał podobną aktywność w jakimś innym kliencie.
I teraz ta nasza dynamiczna lista się powinna powiększyć o jednego użytkownika. I tak, pojawił się. Mamy tą dynamiczną listę zapisaną. I do tej właśnie dynamicznej listy możemy wysyłać te mailingi. Powiedzmy, gdy zajdzie, można to ustawić tak różnie, więc wybieram automatyczne wysyłanie, <clears throat> czyli w polu rodzaj mam automatyczne wysyłanie i mam do kogo wysyłać. I są tak, mamy tutaj te zapisane filtry wyszukiwania klientów, które przed chwilą stworzyłem. Mam też tu inne zaawansowane wyszukiwania zapisane, więc wybieram ten mój kolejny etap. Kiedy wysyłać? Można ustawić, że gdy zajdzie ten warunek, czyli gdy jakiś pracownik bądź my dodamy do klienta, w tym przypadku to był właśnie aktywność ze słową etap, to ten człowiek dostaje jakiś, człowiek, który znajduje się na liście, dostaje jakiś adres, dostaje jakąś wiadomość. I dalej jest już podobnie, można oznaczać tagiem tych, którzy klikają, zliczać kliki, zliczać otwarcia, nazwa kampanii. I ustawiłem natychmiast. Gdybyśmy ustawili powiedzmy jakąś godzinę, to raz dziennie byłby wysyłany ten e-mail zbiorczy do wszystkich osób, u których zaszedł ten warunek od poprzednich 24 godzin. I tak, mamy tutaj adres, kolejny etap i tu jest dokładnie już tak samo jak przy wysyłce zwykłego newslettera, czyli tworzymy szablon bądź treść. Więc ten e-mail automatycznie będzie się wysyłał do wszystkich użytkowników, u których zajdzie ten warunek. I tak, klikamy dalej. Mamy informację, że ten automatyczny mailing zostanie wysłany do trzech, podobnie jak w przypadku wysłania zwykłego newslettera. I dobrze, klikamy rozpocznij wysyłanie, czyli ten pierwszy sort użytkowników, naszych klientów dostanie tą wiadomość już w tej chwili, a kolejni będą dostawali, gdy zajdzie u nich warunek. Czyli odświeżasz, wyślą się 3 i w międzyczasie powiedzmy do tego kolejnego etapu ktoś dostanie, jakiś nasz pracownik dodaje sobie powiedzmy kogoś jeszcze jednego I ta lista się nam powiększy i automatycznie powinien dostać dany klient maila. Teraz zobaczymy w CRM i przejdziemy do tej listy wyszukiwania. Tak, mamy 4. A zajrzę też do e-mailingu, czy ten nowy klient dostał też automatycznie. Tak, więc mamy, że wysłano 4. Możemy przejść sobie do tej automatycznej wysyłki, zobaczyć aktywności, podobnie jak wcześniej i widzimy, że ci dostali sobie maile wcześniej, bo to nasza pierwsza wysyłka, a ta osoba, u której zaszedł dany warunek, dostał przed chwilą tego maila. Znaczy wyszedł ten e-mail od nas do tego klienta. I to byłby przykład takiego automatycznego e-mailingu. Te warunki są, jakby tworzenie tych warunków ich może być bardzo dużo, powiedzmy zawiera, jest równe, mniejsze, czyli można tu wstawić cyfry, zaczyna się, jest spełnione i jakby prawie wszystkie pola można tutaj dodawać, zarówno pola takie stałe, jak i swoje pola dodatkowe do klienta, czyli powiedzmy tutaj jest jakiś przykład pola dodatkowego, które dodałem, powiedzmy kolor oczu. Kolor oczy to było pole dodatkowe stworzone do klienta i na podstawie tego pola i wartości tego pola można też tworzyć takie listy dynamiczne, do których wysyłamy taki mail.